Czy się nagrywa? Nagrywa się. Eluwina, moi drodzy! Pozdrawiam na początku y, Ezika Lamusika, który ze mną jest, nie na Discordzie, nigdzie, po prostu przyszedł. Y, pozdrawiam dramaturga. Pozdrawiam moderatora P V P Kids, Boyd Apples i pozdrawiam Dark Angel. A i Kaję. Yy, dramaturga i Ezika pozdrawiam, bo cały mój odcinek obejrzeli z wyzwiskami. Yy, bardzo wam się spodobało, więc jeszcze raz. Niestety poprzedni odcinek się zesrał, bo miałem za mało miejsca na dysku. Więc jeszcze raz. Zaczynamy od chłopaków, przechodzimy do dziewczyn. Ja mniej więcej wiem, co powiem, więc myślę, że szybko pójdzie. Yy, Max dwadzieścia dwadzieścia. Osoba, która była w poprzednim odcinku. Wiek dwadzieścia, hobby, graję na gitarze, wolny Max. Nie będę się wypowiadał, jeśli chcecie, żebym go nawyzywał, to macie w poprzednim odcinku. Mógłbym go jeszcze powyzywać, ale mi się skończyły teksty. Trzeba to przyznać. Ty jesteś, od razu, jesteś złodziejem, bo on się nazywa Max, a po drugie jesteś zjebany, bo masz na imię Max, Max. Mi się przypomniała taka z Nickelodeona, Marvin Marvin. Jak ktoś oglądał, pozdrawiam. Ty jesteś kosmitą. W ogóle Gumball. jeden, dwa, trzy. Gumball się skończył. Już wiemy, co zrobił po, koń-, po skończeniu się serialu na Cartoon Network. Zaczął grać w Minecrafta na kreatywie. Hobby nywy my. Yy, L szesnaście. Do tego przejdę później. Albo teraz. Yy, to jest w ogóle... To już nie jest wiek. W sensie... Oczywiście, bo wiem, że niektórych mogę triggerować. Wiem, że to jest L, czyli lata. Ale lubię sobie bekę robić. Ale fu. L szesnaście, Lamus szesnasty. Może Louis szesnasty. Ten, nie powiem kto, bo jeszcze mnie historycy wyzywałem jak poloniści ostatnio. Sport X D nywy my. To jest inny poziom myślenia. O kurwa! <laughs> Bez jaj! <laughs> Inny poziom spierdolenia. Sport X D nywy my. To już nie jest stan. W ogóle na początku jak myślałem, że jest S, to stan, że nie wiem. Jakbym sobie napisał Rebeki stan jaki? Ciekły! Poczekajmy, zobaczymy, co zmieni. Jest ciekawe, więc zaraz wracam. I co jest?
Dobra, wróciliśmy. E, mamy sport piłka. Piłka. Więc poziom opadł, w sensie spierdolenia opadł. Ale hobby dalej nie wiemy, więc dalej poziom uh, i dalej jest L, więc Vito Play Games, wiek siedemnaście, hobby rap trap. To, co zaraz powiem, nie ma na celu urazić ani fanów rapu, ani trapu, ani twórców. To jest czysta moja twórczość, więc uwaga. Trap i rap. W sensie, że trap, czyli pułapka, bo każdy, kto tego słucha, to ma potem pułapkę do końca życia w organizmie. A dokładnie ma raka uszu. A rap, jeszcze rap, trap to w ogóle wypadł. Rap toleruje, ale nie polski. O Jezus, zabijcie. Już wolę słuchać disco polo do końca życia niż trapu. Elo. Stan wolny. W ogóle pisz na czerwono, więc jedynka, jak w, jak w szkole. Piszesz na czerwono, pała i uwaga do dzienniczka. Wiktor, normalne imię. Ale patrz, imię jest pogrubione, czyli jesteś grubasem. Teraz mój ulubieniec. Pozdrawiam cię i to ma na celu cię nie urazić. Ciekawe, czy ktoś wyłapał. Eee. Eziki lamusiki. Czy jesteś Ezem i lamusem? Albo kilka osób gra na tym koncie tylko Eziki, a nie Ezlamus. O, rozkmina. Wiek dwa i pół. Twoja ortografia leży i płacze. Pisownia cała. Znajomość języków. I w ogóle wszystko leży. Jeszcze ten, znajomość języka, czy jak to tam było? Ilo zasób słownictwa. To w ogóle sra pod krzakiem. Hobby beatbox. Beatboxuje to twój stary na twoich urodzinach co, co roku. Naprawdę, te, te komentarze są takie chujowe, że sam, że sam jak oglądając ten odcinek poprzedni, miałem takie, Jezus Maria, co on wygaduje. Ulaniec Kafy, nowa grupa na Facebooku. Jeśli będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, zakładam. Nie. Kacper, hashtag twój stary. Czy jesteś starym Kacpra? Czy, je, czy stary? Je, to, to mogę tak rozkminić to, że absolutnie odwrócę to Lustrzaniec, coś takiego. Nie wiem, skończyło mi się. O, mamy minutę, więc trzeba się streścić. Tonio, czyli ze szkoły, wiek osiemnaście, ty sport, mówiłem o tym, zajęty, internet, Mateusz Mateo, masz dwa imiona i masz zjebane numerki. Asimo cztery siedem osiem jeden dwa, wiek ukradli, hobby ukradli, jak twój rower, urodziny, oh shit, here we go again. Stan wolny, bo jesteś wolny, Aki, czyli też jesteś gruby, jakiś pierdolnięty minus równa się minus, prawda. mister Sebo, imię Ezio, jesteś Ezem, jed, jesteś Ezem i, i O, czyli jeden zero, czyli jeszcze Ezem i botem. Lata siedem na... Patrzę, czy mam miejsce na dysku. L siedemnaście, czyli dlatego mówiłem, że później będzie. siedemnaście, czyli jesteś niepełnoletni, wolno ci alkoholu pić, A ani palić, czyli a jesteś już zjarany, S wolny, imię Ezio. A tu się kreski ci nie dowaliły. O, mamy więcej, hu hu hu. O, tu mamy jeszcze chłopak. To za down tu przyszedł. Karol, jakiś śmieć. Um, Scary Dream, wiek osiemnaście, hobby, a co cię to? Bo mnie to obchodzi, bo to jest faba. Yy, mnie to nie obchodzi, bo ja się z tego śmieję i potem z zrobię wyświetlenia. Mało, ale robię. Yy, stan sam nie wiem. X D. Czy jesteś i zajęty, i wolny? Czy jesteś zjebany? Ty, a może masz i chłopaka, i dziewczynę? Dobra, przestaję rozkminiać, bo tu mam mało czasu, a chcę się pośmiać z nich. Kurde, nie zdążyłem już. Ja, jesteś przekreślonym Jackiem. Gadzinowskim. Misiu Pisia, pi, masz PiS, czyli jesteś wysłanniczką PiSu, czyli masz minus dziesięć do kultury osobistej. Tak jak ja, bekam na odcinku. Wiek piętnaście, elo, mo ale możesz się legalnie grzmocić, więc stan wolna, fab. Czy chyba fab. Hobby, rysunek, ty, O E, ośrodek edukacji albo ośrodek encyklopedyczny. Śpiew, sport, manga. Przeczytałeś w życiu jedną mangę. To jest twoje hobby. Czytanie mangi. Jednej. I tej samej. Kurde. Śpiew. Barka jest śpiewana. Wiki dwu... Średnik trzy, średnik D. Ty mi... A, dobra. Zjebana jesteś kolejna. Goferciu. Jesteś gofrem, bo tak dziurawy masz mózg. I dema. Demo chyba. Bo w wersji, płat... wersji pełnej nikt nie weźmie. Stan wolna, wiek szesnaście, hobby mangi. Przeczytałeś kilka mang w życiu. Do tego bym się przyczepił, ale mamy mało czasu. X, a teraz już nie wiem. X szkieletka X, imię Oliwia, wiek osiemnaście, nic nie napiszę. A napisałaś na dole i na górze, więc jesteś głupia. Tipa. X C Q O L K X. Dzięki za zmarnowanie czasu. siedemnaście. Czego? Chromosomów? Czy par chromosomów? To i to źle. Wolna? Z hobby może wolna. Anime i mangi.
Yy, bym coś powiedział, ale sam oglądam. Yy, mangi pisze się przez dwa i, więc yy, O E. Ośrodek encyklopedyczny albo edukacyjny. Powodzenia. Chcia-, tu chciałem, ale tam miałeś coś. Z Harisha. Z Arabii Saudyjskiej po, pozdrowienia. Właśnie, mam trzydzieści cztery procent ludzi ogląda mnie z Polski, więc ło. Yuki trzy i cztery cztery siedemnaście wolna hobby serce. O, czyli operujesz ludzi na otwartym sercu. Ja naprawdę muszę się śpieszyć, że ten odcinek nie trwał dwadzieścia minut. Yy, hobby serduszko trzy, yy, trzy jest większe od, yy, czyli matematyka. Maja, kobiety są słabe z matmy. W końcu możemy przejść do naszej ulubionej części. Okej, Jack, okej. Pies Oskar, twój stary jest. A to nie to, sorry. To pojechałem bez poz... Nie, faktycznie. Nie. Oskar pali. Jesteś zjebany. Zjebany. <laughs> Dzięki, kafa, zjebany ten frytek jest. Yy, Max, siema. Yy, Oskar, Aok. Yy, jestem Jack, a ty? Nie jesteś Jack, tylko przekreślony Jack. Mateusz, do nogi piesku. Łow, łow! A to ty jesteś niedorobiony, elo. <laughs> Haha, akurat przeczytam. Jeśli odkreślonek wiesz. Yy, o Boziu. Max gra na gitarze w lesie. Kolejny. Wyrzuca. Co wyrzuca? Max. Ja Max. I am Groot. A ty? Ja przeszłem do playa, ty. Ej, no halo. No za dużo tego. Yy, pies. Dwukropek O. Jak ten, jak ten obraz. Krzyk. Komu coś od ciebie. Będę czytał to Ezika, bo czasami to jest złoto. Yy, Jack. O hej! Znaczy też ich postalkować. O Jezu. Ale był tu Slenderman. Czekajcie. This Enderman. Ja Mateusz. Ty, właśnie Mateusz, jak ten ksiądz Mateusz, nie? X D. O, oczy mi widać, pozdro.
Eee, nie no, mam nadzieję, że moich nie widać. Idzie do biblioteki. End. Te oczy są piękne. Chwila, bo się Predator o coś pyta. Yy, bo się tu nie, nie widzi wracać. <laughs> Patrz na Endermana! <laughs> Dobra, wzięła ze sobą gitarę i wyjmuje ją. Pies Oskar. Uf, uf! Tak. Nie, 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 bo to... Ej, no spierdalnia, czego szybciej. Chwila, właśnie, ja muszę szukać innych! Asimo żyje? Nie wiem. Tu są. Tu, tu, tu są. O. O. Ej, bym to patolę zobaczył, ale... Ej, się zrobię mieszany. Yy. O, Slenderman. Stary, fajny. Enderman. Ten Slenderman, ja pierdolę.
Weź spierdalaj. Pozdro. Elole! Kurwa. O, udało się. Kurde, <laughs> G Z ja. Spaliłem wszystko nas. A. Yy, po odcinku lecisz? A, fajnie. Yy, V. No debil, no. Ej, ja za nią lecę, co? No halo! Ja chcę ją... <laughs> To jest taki... <laughs> Bawimy się w Slendermana. X D. Ja pier... I na... Ja te... Leży na Robloxie. <laughs> Chyba ten odcinek ma już siedemnaście minut, a ja mnie... Więc jeszcze chodźmy... Hmm. <laughs> Ciekawe, coś znajduję. Stanę sobie za tym drzewem. Poobserwuję. Ja pierdolę, ja te fenki są dobre. Pozdro! Szkoda, że dodany nie jestem. Ej, trzeba zrobić fabę! Dobra, ja chyba to skończę. W tym momencie, bo jest dwadzieścia minut. Mm. <laughs> Dobra, to jest na koniec odcinka. Dobra. To jest na tyle, dziękuję. Elo. Yy, więc... Debil. Debil, stoi tu. Dziękuję wam za uwagę. Komentujcie. Spawn. V. Dziękuję wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, wam się podobało wyzywanie i prankowanie. I robię miniaturkę. Elo.